Psycholog Joanna Jaworska będzie nam dzisiaj opowiadała o tym, jak radzić sobie ze stresem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Anno, nie będzie to niczym odkrywczym, jeżeli powiem, że wszyscy żyjemy dzisiaj w ogromnym biegu. Mamy mnóstwo zadań do zrealizowania i nie wszystko oczywiście wychodzi nam tak, jakbyśmy chcieli, co generuje napięcia i stres. A z drugiej strony słyszymy, że powinniśmy ten stres wyeliminować, jakoś sobie z nim poradzić. Czy da się ten stres w ogóle wyeliminować z naszego życia?
No niestety nie jest to możliwe, żeby wyeliminować stres całkowicie z naszego życia. Nawet powiem więcej, nie byłoby to do końca też wskazane, ponieważ oprócz tego stresu, który działa na nas w sposób negatywny, taki powiedzmy, że destrukcyjny, gdzie jesteśmy spięci i poddenerwowani i zdarza nam się krzyczeć i, i wrzeszczeć nawet na, na inne osoby, wyładowywać się, że tak powiem kolokwialnie, to też jest drugi rodzaj stresu, tak zwany eustres, który nas motywuje do działania, dodaje nam energii.
Mhm.
No i on jest właśnie taki pożyteczny w naszym życiu.
Ale dzisiaj chciałabym, żebyśmy porozmawiały o tym, który na pewno nie jest pożyteczny. I mam wrażenie, um, trochę uogólniając oczywiście, że dzisiaj stresujemy się nie z powodu jakiejś trudnej rozmowy, nie z powodu, znaczy też oczywiście e, jakiegoś egzaminu, e, ale wyprowadzają nas z równowagi drobnostki tak naprawdę. Czy tak jest rzeczywiście?
Tak, jest rzeczywiście. To są tak zwane czynniki spustowe. Jest ich coraz więcej w naszym życiu. I tak jak pani powiedziała, nie tylko takie duże sprawy związane z czy jakąś porażką w życiu, czy z jakimś wyzwaniem dużym stresują nas, ale też właśnie drobne sprawy, takie jak na przykład korek na mieście, czy to, że nie możemy gdzieś zdążyć, czy że pies nam się plącze pod nogami. To, to są właśnie czynniki, które również wywołują w nas stres i takie y, emocje y, silne, bo trzeba pamiętać, że stres wiąże się bardzo z różnego rodzaju emocjami. Przykładem może być też złość, może być strach, prawda?
Mhm.
Jeżeli w naszym życiu nagromadzi się dużo różnego rodzaju takich y, negatywnych, powiedzmy, oddziaływań, to nawet tak błahe zdarzenia w naszym życiu, jak właśnie to, że, że stoimy w korku, już wywołuje w nas napięcie i zdenerwowanie. No i właśnie stres.
Zanim, zanim zapytam, jak sobie radzić ze stresem, to chciałabym zapytać, co ten stres, ten zły, o którym mówimy, czyli ten, który na pewno nie motywuje, jakie spustoszenie może nawet wyrządzać w naszym organizmie?
Mhm. O, niestety bardzo dużo dzieje się w naszym organizmie i w naszej psychice, jeśli tutaj doświadczamy stresu, ponieważ zacznijmy od naszej głowy.
Mhm.
Tam się dzieje bardzo wiele ośrodku w układzie limbicznym, gdzie jest duży wyrzut kortyzolu, czyli tego hormonu stresu. Jest też wyrzut adrenaliny. No i to powoduje, że nie potrafimy się skoncentrować, mamy problemy z pamięcią, trudniej nam przychodzi nauka.
Czyli w pracy też możemy mieć jakieś problemy, że nie możemy skupić się na jakimś zadaniu.
Dokładnie tak. Tak. Co jeszcze z naszym ciałem się dzieje? No jesteśmy rozdrażnieni, więc oddech nam się spłyca, jest to szybki oddech, nie możemy jakby zebrać myśli.
Mhm.
Jest to też tak zwane myślenie tunelowe, czyli zdarza nam się, że widzimy wszystko w czarnych barwach, że nie poradzimy sobie z jakimś problemem.
Mhm. To, to, to jest głowa.
Tak, jeśli chodzi też o y, takie y, choroby czy, y, czy inne czynniki, które wpływają negatywnie na nasze samopoczucie, to stres oczywiście bardzo negatywnie wpływa na nasze serce.
Mhm. Mhm.
Wzrasta nam ciśnienie krwi, co też może wywoływać właśnie problemy z nadciśnieniem.
Mhm.
Y, może prowadzić do otyłości, może prowadzić do depresji. Y, no to są też problemy takie z układu pokarmowego. Często jak się stresujemy, to do, wiele osób ma właśnie problem z tym, że, że jednak odzywa nam się żołądek czy, czy jelita. No to jest szereg chorób, o których możemy mówić, gdzie, do których stres nas niestety może doprowadzić. To też są różnego rodzaju napięcia. Bardzo często zdarzają się bóle kręgosłupa, napięciowe bóle tutaj szyi, odcinka górnego.
Mhm.
To też są właśnie bóle migrenowe. No to jest szereg, po prostu długo by wymieniać e, takich negatywnych, negatywnego wpływu na nasze ciało.
Tak wcięłam się, przepraszam, w słowo tutaj weszłam, ale zwłaszcza u kobiet to też bardzo źle działa, jeżeli mówimy o hormony, prawda?
Mhm. No tak, to cała gospodarka jest y, po prostu zachwiana, więc y, też możemy tutaj mówić o, y, o tym, że, że będą źle po prostu w niewłaściwych ilościach będą wydzielane też hormony u kobiet.
Mhm.
No co wiadomo też wiąże się i z cyklem, czy prawidłowo przebiega, czy z zajściem w ciążę, jak najbardziej.
Mhm. I mam wrażenie, że to trochę działa jak takie domino, czyli gdzieś już zaczyna, ten stres zaczyna dominować w naszymi, w naszych emocjach, jakby w naszym życiu, to potem to też na przykład może, możemy odreagowywać to na naszych najbliższych, jakby ma to wpływ na relacje.
No tak, oczywiście. Też trzeba powiedzieć, że stres działa jak spirala i nakręcamy się, prawda, jeżeli tego nie przerwiemy.
Mhm.
Też trzeba powiedzieć, że my tą sytuację sami oceniamy. To tak naprawdę nie sytuacja wywołuje w nas napięcie i stres, tylko to, w jaki sposób my ją ocenimy. Czyli tutaj jest też i głowa, prawda, jakie myśli nam towarzyszą, jeżeli spotykamy się właśnie z jakąś sytuacją, no, która nas zaskoczyła, czy w jakiś sposób jest dla nas niepewna, czy wywołuje w nas strach, prawda?
No właśnie. Mhm.
Więc w zależności od tego, jak my ją ocenimy, tak nasze ciało i my zareagujemy. I gdyby pani jeszcze mogła powtórzyć to pytanie, bo trochę
I teraz już mi uciekła ta myśl, mhm. więc może um, chcę zapytać też o to, czy taki permanentny stres y, może doprowadzić do tego, że przekroczymy jakąś niebezpieczną granicę.
Zdecydowanie tak. Dlatego tutaj bardzo ważne jest, żebyśmy obserwowali siebie, swoje myśli, swoje ciało, jak reagujemy, czyli musimy być bardzo uważni na siebie, prawda?
Mhm.
Tutaj Kabat-Zinn jest ekspertem, jeśli chodzi o uważność, o mindfulness, gdzie dzięki tej uważności, jak reagujemy, jakie towarzyszą nam emocje właśnie w takim stanie pobudzenia, możemy sobie wyznaczyć granice, że no stop, już chyba za daleko poszliśmy, prawda?
Mhm. Mhm.
Dlaczego ja tak się denerwuję? Dlaczego mnie denerwują takie błahe sprawy? Dlaczego wstaję i już jestem pobudzona, już wszystko mi nie pasuje, już ciągle jest nie tak. Więc tutaj bardzo ważne jest właśnie, żeby wyczuć ten moment, kiedy nasze ciało nam daje znak, że no to już jest pas.
I zdać sobie sprawę, że ten stres też jest, żeby jakby nie, nie udawać, że to się nie dzieje z nami, tak?
Tak. Absolutnie. No nie możemy udawać, że stresu nie ma, jak również nie możemy wypierać tych emocji, które często są nazywane negatywnymi, prawda? To nie są negatywne emocje jak złość czy strach.
Mhm.
One są wszystkie nam potrzebne, tylko trzeba je po prostu nazwać, prawda? Powiedzieć, że no okej, stresuję się, ale co tak naprawdę wpływa na to, że odczuwam teraz niepokój, prawda? Co się dzieje, że ja odczuwam teraz złość? Dlaczego ta złość właśnie teraz do mnie przyszła i czego ona ode mnie chce?
Bo tak naprawdę może być też to, o czym pani powiedziała, że już jesteśmy w takim napięciu, funkcjonujemy, że sami tak interpretujemy tę sytuację, mimo że ona nie jest warta takich emocji naszych.
No tak. To jest właśnie to, co wspomniałam już wcześniej, to tunelowe myślenie, prawda?
Mhm. Tak.
Jeżeli pojawi się nam jedna myśl, taka powiedzmy no niepożądana i czarna, to kolejne też jakby lawinowo będą występować u nas i pojawiać się i cały dzień po prostu już możemy myśleć, że wszystko jest negatywne, wszystko nam się nie powiedzie, wszystko jest źle, nikt nas nie lubi, nie uda mi się tego skończyć, nie uda mi się oddać na czas jakiejś pracy, nie zdążę.
Mhm.
No takim po prostu korytarzem czarnym będziemy szli. Tutaj trzeba właśnie powiedzieć pas, zmienić myślenie, zmienić nastawienie.
Jak to zrobić w takim razie? Czyli teraz to, to kluczowe pytanie, jak sobie radzić ze stresem?
Mhm. No tutaj mamy kilka y, sposobów, jak możemy sobie radzić.
Mhm.
Przede wszystkim y, pierwsza rzecz to musimy sobie uświadomić nasze myśli, prawda? Jeżeli pojawia nam się taka myśl niepożądana i która wiedzie nas właśnie do tego czarnowictwa, trzeba ją uciąć i pomyśleć sobie, co ja w tej sytuacji mogę zrobić, prawda?
Mhm.
Są techniki takie skupione na zadaniu i skupione na naszych emocjach.
Mhm.
To dwie można chociażby rozróżnić.
Mhm.
I przyjmuje się, jeżeli my mamy na coś wpływ, prawda? Jeżeli na przykład przygotowuję się do jakiegoś sprawdzianu, i wiem, że to ode mnie zależy, w jakim stopniu się przygotuję, to skupmy się na tym przygotowaniu, żeby coś przeczytać, zrobić jakieś ćwiczenia i tu kierować swoją energię. Natomiast jeżeli wiemy, że na coś no, nie mamy wpływu, prawda, no zostaliśmy na przykład okradzeni, no zdarzają się takie sytuacje, wywołało to u nas stres, czujemy się niekomfortowo, no ale jakby nie możemy odwrócić tej sytuacji, więc teraz musimy zadbać o swoje emocje i tutaj jakby otulić siebie, prawda, pocieszyć siebie.
Mhm. No tak.
No, co nam może przyjść z pomocą, to jeszcze y, kąpiele relaksacyjne.
Mhm.
Bardzo dobrze tutaj lawenda wpływa, możemy sobie porzuć miętę, też nas uspokaja.
Ale to, to działamy w, jakby wcześniej na co dzień powinniśmy wprowadzić te elementy, czy jakby już doraźnie, jak coś się dzieje?
Powinniśmy o tym pamiętać na co dzień.
Mhm.
Jeżeli się pojawią sytuacje stresowe, dajmy się jakby y, no, pojawić i, i jakby zakończyć tej sytuacji, natomiast po niej, żeby nastąpił taki, taki głębszy oddech i zrelaksowanie naszego organizmu, prawda, żebyśmy nie kumulowali w sobie stresu, bo im go więcej będzie w naszym organizmie i w naszych myślach, tym później trudniej będzie się go pozbyć.
Mhm.
Więc pamiętajmy na co dzień. Dobrze też pamiętać o tym, jeżeli w pracy mamy sytuacje stresowe, żeby znaleźć sobie taki bufor między miejscem pracy a domem, żeby tych negatywnych właśnie emocji naszych, tego stresu nie przenosić do domu, bo wtedy bardzo często właśnie odreagowujemy na bliskie nam osoby, czy nawet na zwierzaki, bo ciągle ktoś nam coś będzie po prostu na przekór robił.
Mhm.
A tak możemy sobie pójść na siłownię, czy spotkać się z bliską osobą, nawet porozmawiać, to bardzo dobrze wpływa właśnie na rozładowanie stresu.
Właśnie.
Wszelkiego rodzaju też takie działania, gdzie powodują wyrzut energii, prawda, pozbycie się nadmiaru tej energii, no to siłownia tutaj bardzo dobrze nam się sprawdzi.
Mhm.
Biegi czy jazda na rowerze, no to są takie, sport generalnie bardzo dobrze wpływa na takie wyładowanie właśnie tej energii kinestetycznej.
Czyli tak naprawdę mm, istotne jest to, żeby dbać o siebie.
Oczywiście na co dzień trzeba zapewnić sobie taki komfort, prawda, i dla umysłu, i dla naszego ciała. No tutaj najprostszym rozwiązaniem, jeżeli nie mamy jakby w zasięgu nic innego rozwiązania, nie możemy sobie zapewnić, to jest oddech.
Mhm.
I to właśnie trzeba o tym pamiętać, żeby w sytuacji stresowej wziąć głęboki oddech, rozluźnić mięśnie, prawda, oddychać przeponowo i kilka takich głębszych wdechów już nam zapewni takie poczucie komfortu, bo wtedy właśnie ciało migdałowate myśli sobie, że okej, alarm minął, nie ma się czym stresować, wracamy do normy, opadają też poziomy hormonów, prawda, wyrównuje się poziom kortyzolu, adrenaliny, no i wtedy możemy już przystąpić tak racjonalnie do, do naszej pracy.
Mhm. Mhm. Bo te, też wydaje mi się, że my tak też często mówimy, dbajmy o siebie, ale też chcę zapytać może o, o, o Pani doświadczenie w pracy z klientami, jeżeli tak mogę to nazwać.
Mhm.
Mhm.
To są pewnie często, a może i nie, a ludzie wypaleni, którzy właśnie nie pamiętali o sobie i ten stres gdzieś tam zdominował tę ich codzienność.
No tak, od tego jak zaczęłyśmy tą rozmowę, pani powiedziała, że teraz żyjemy w biegu, prawda?
Mhm. Mhm.
Wiele spraw mamy do załatwienia, ciągle nam gdzieś się śpieszy, coraz więcej obowiązków na siebie też przyjmujemy. No i w którymś momencie po prostu zapominamy o tym, co jest dla nas podstawą, czyli o to, żeby zadbać o, o właśnie taki dobrostan i umysłowy, taki psychiczny i fizyczny.
Mhm.
No trzeba przede wszystkim zadbać o siebie, prawda? Bo też tutaj doskonałym przykładem może być to, jak podróżujemy samolotem. I też stewardesy uczą nas, zanim rozpocznie się lot, że w przypadku niebezpieczeństwa maseczkę najpierw sobie zakładamy, prawda?
Mhm. Tak.
Bo jeżeli to będziemy chcieli zadbać o naszą najbliższą osobę, może nam po prostu już nie starczyć tych sekund i, i po prostu nie pomożemy ani bliskiej osobie, która z nami podróżuje, ani sobie samemu. Więc najpierw trzeba zadbać o swój komfort, o zdrowie psychiczne i, i dobrostan fizyczny. I no to trzeba pamiętać o tym na co dzień.
Bo jak nie zauważymy tego momentu, to chyba, to też wydaje mi się bardzo istotne, że potem możemy dojść y, też do takiego momentu, kiedy jest już to wypalenie, jest też być może i depresja, o której pani mówiła, że jakby zaczyna się od stresu, yy, oczywiście są różne przyczyny depresji, ja też sobie zda- zdaję z tego sprawę, ale to też może, prawda, wpływać na takie...
Oczywiście, tak. Tak, bo wtedy właśnie może, mogą pojawić się takie myśli, że już nie jesteśmy w stanie nic zrobić.
Mhm.
No właśnie takie, jesteśmy do niczego, prawda? No, spotyka się właśnie z taką opinią o, u osób o obniżonym nastroju, czy właśnie z depresją, kiedy mają bardzo niskie poczucie własnej wartości, nie mają motywacji też do działania i w ogóle nie widzą też jakby sensu podejmowania prób, bo już z góry jakby mają przekonanie, że to skończy się niepowodzeniem.
Mhm. Mhm. Zapytam jeszcze, ponieważ mamy jeszcze chwilę czasu, mm, jeszcze chwilę, tak powinnam powiedzieć, o złość.
Mhm.
Tego też nie powinniśmy kumulować w sobie.
No, trzeba powiedzieć, że my nie wiemy, jak, jak sobie radzić ze złością i czy w ogóle nam jest wolno się złościć, czy nie wolno.
Mhm.
Też to bardzo często ma taką etykietkę, złość ma taką etykietkę, że ona jest negatywnym uczuciem, no i tutaj nie wolno.
Tak.
W dzieciństwie też słyszymy, że grzeczne dziewczynki się nie złoszczą, prawda?
I wstydzimy się tej emocji tak naprawdę.
Wstydzimy się tej emocji, tak, no też y, da się słyszeć takie powiedzenie, że złość piękności szkodzi.
Tak.
Ja co prawda się nie spotkałam, żeby komuś złość zaszkodziła w urodzie, no chyba że przybędzie nam trochę zmarszczek, no ale to od śmiechu też nabywamy.
Mhm. Od śmiechu też może. <laughs>
Tak, oczywiście powinniśmy nauczyć się, jak wyrażać złość, tak jak każdą inną emocję.
Mhm.
Uważam, że już dzieci w szkole powinny być uczone tego, tej świadomości, prawda, nazywania emocji. Wydaje się to może takie proste, ale chyba to do końca też takie proste nie jest. Jak tą złość wyrazić i jak ją, jak z nią sobie poradzić, prawda?
Mhm. Czyli mogę krzyknąć, jeżeli chcę krzyknąć, czy mm, zrobić to tak, żeby też kogoś nie skrzywdzić w tym momencie.
No właśnie, trzeba też wziąć pod uwagę, żeby nie nakierować tej złości na drugą osobę, prawda?
Mhm.
Oczywiście mogę krzyknąć, ale nie skierujmy tego do drugiej osoby, że to twoja wina, prawda?
Tak.
Żeby nie, nie, nie koncentrować się właśnie z tą złością, z tą energią na drugą osobę, tylko raczej y, oczywiście nie kumulować jej w sobie. Y, tutaj też przyjdzie nam z pomocą oddech.
Mhm.
Jeżeli mamy jakąś stresującą rozmowę i wiemy, że już po prostu w nas tak wzbiera ta złość, że nie jesteśmy w stanie dalej czy negocjować, czy prowadzić tej rozmowy, warto poprosić o chwilę przerwy, pójść do toalety, właśnie zrobić sobie kilka przysiadów, zmoczyć też nadgarstki wodą, czy kark też. To nam przyniesie ulgę i odpręży nam trochę mięśnie, przekieruje też nasze myśli na to, że mamy chłód na sobie i, i wodę.
Mhm. Tak.
No ale też bardzo dobrze jest, żeby odreagować, jeśli nie w tym momencie, kiedy ta złość do nas przyszła, no to chwilę później, bo wiadomo, trzeba też umieć zachować się w określonej sytuacji.
Tak.
No nie zawsze jest wskazane, żeby natychmiast tą złość odreagować, ale pamiętajmy, złość to jest energia, ona skupia się w naszych kończynach, stąd mamy bardzo dużo energii w rękach i bardzo dużo mamy energii w nogach.
Mhm.
To jest
Rozumiem. Czyli jak ja na przykład odreagowuję biegając, no to jest okej.
To jest, to jest bardzo, bardzo dobre, rzeczywiście sport nam tutaj służy, ale też można wykorzystać to w innych czynnościach, takich chociażby jak trzepanie dywanu.
O, na przykład.
Też tutaj nam przyjdzie z pomocą, jak najbardziej.
<laughs> Pani Anno, bardzo dziękuję. Czyli tak, po prostu dbajmy o siebie, nie udawajmy, że tych emocji nie ma, czyli jakby skupiajmy się trochę na sobie.
Dziękuję serdecznie. Tak, skupiajmy się na sobie, nie udawajmy, że emocji nie ma, wręcz przeciwnie, zapraszajmy je do siebie z zapytaniem, czego one od nas chcą i po co przyszły.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.